Było niemożliwe, popatrz. Nie, no to nie.
No zobacz, poddaje się jak gąbka. Ja ci powiem szczerze, tak szczerze, nie?
No, szczerze.
Że ja na przykład ten samochód widzę bardzo mocno u mnie w hali i ja robię z niego body kit i jest na całym świecie widoczny, nie? Tylko kurwa, co zrobię z tym teraz? Nie, to się da okleić.
Nie, to jest warstewka taka, że 10 minut jej nie ma.
Nie o to chodzi, można by go okleić, nie?
Wszystko można.
Takie auto by można jeszcze bardzo ładnie zrobić.
Oczywiście, no to ten, ono ma ten fajny i kształt i w ogóle wszystko, nie? To są fajne auta. Felga nie, to nie, no felga jest tylko tak na sztukę. W ogóle nie pasuje do tego auta, w ogóle nic. No nie jest ten klimat.
A co to w ogóle, powiedz, te siedzenia to są oryginalne?
Nie, to są jakieś, to jakaś przeróbka, coś. Coś z czegoś pogrzebane.
Bo bardzo ładnie zrobione są. Jak one są obszyte.
No nie, fotele tak, fotele trzeba przyznać spoko, nawet mają fajne trzymanie boczne.
Już widzę go na bodykicie fajnym, na szerokim progu.
No tak, no to tylko, tak, no to tylko dlatego to ludzie lubią, bo to rajdy znowu zrobiły. To jest to samo co z Subaru, nie? Zrobiły to rajdy i to tak jest, no. I to już jest taki, wiesz, stara motoryzacja, klimat, którego już nie ma.
Dlaczego wybrałeś niebieski kolor?
Bo to auto było niebieskie. Nie wiem, dlaczego ludzie się nie, ten, jak gdyby tymi Sierrami nie wyszukują, nie próbują. Mało kto tym działa. Widzę, że jest jeszcze dużo, u ciebie na przykład w Niemczech jest dużo Cosworthów oryginalnych.
Scena Fordowa w Niemczech jest bardzo silna też, nie?
Ale oni mają dużo jeszcze oryginalnych tych aut jako Cosworth. Ale one są tak drogie, że to wiesz, 300 tysięcy złotych to jest dopiero takie, wiesz, początek tych aut często.
Tak, tak.
Tu się śmieją na przykład, jak powiesz, że malujesz wałkiem albo coś, gdzie tak naprawdę te malowania wałkiem to jest pokazane tylko po to, żeby pokazać ludziom, że nie muszą jeździć tymi starymi, zagrzybionymi swoimi zardzewiałymi samochodami. Tylko zanurzą wałek, jak nie umią malować, zanurzą wałek w farbie i sobie mogą odnowić auto.
Zmieniasz kolor.
Kurde, z daleka to nieźle wygląda, no. Przynajmniej się ktoś nie czepia ciebie, nie?
To jest ta guma, czy to są...
Nie, to jest akurat ten laminat twardy.
Ale jest miękkie.
Jest?
No, poddaje się.
Chyba że od słońca się zrobiło, nie możliwe. Popatrz. Nie, no to nie.
No zobacz, poddaje się jak gąbka.
O kurde, to no, nie pamiętam. Ale wydawało mi się, że to jest... Chyba że może to być coś...
Może tu jest tylko ten laminat. Bo tu jest twarda.
Się okaże jeszcze to jakiś oryginalny w ogóle. No nie wiem, ale patrz, jak to wyglądało.
No, wiesz co,
Może to, nie wiem. No, coś gdzieś, coś tu ktoś kiedyś coś było.
tu pogoda zrobi swoje, nie? No, ale ja ci powiem, ja powoli, ja nie wiem, ja renówkę kończę, nie wiem, czy ja będę jeszcze projekt jakiś robił.
Czemu? Wiesz, że to zaraz się urodzi coś nowego, jak skończysz.
Ja jestem zdrowy.